Mamy nowy waporyzator, Holistic One się nazywa. Jeszcze jest tutaj w paczce. Odcinek będziemy nagrywać oczywiście nie w ciągu jednego dnia, a w ciągu najbliższych kilku, bo dzisiaj odpakuję. W kolejne dni sobie sprawdzę, co to za urządzonko. No i dam Wam oczywiście recenzję i pokażę Wam, jak się z tego wapka waporyzuje. Zaraz przejdziemy do jego otwarcia. Oczywiście wszystko będziecie mieć w tym odcinku już zmontowane, także oglądajcie, zaczynamy.
Odlecieć i mieć wszystko gdzieś.
To jest paczka, która przyszła do mnie z cbdremedium.pl i tutaj co mamy? Mamy nowy waporyzator, Holistic One się nazywa. Wysokiej jakości waporyzator do suszów oraz koncentratów jest tutaj napisane. Słyszałem o tym waporyzatorze wiele dobrego. No i teraz przyszedł czas na mnie, żebym i ja sobie sprawdził ten waporyzator. Paczka jest naprawdę bardzo ładna, a w środku mamy coś ciężkiego. A tym ciężkim czymś jest, już Wam mówię, o! O, lubię takie rzeczy. Co to jest? Mamy tutaj batonik Cannabis Super Bar. To zaraz sobie zjemy. Co my tu mamy jeszcze? Mamy oczywiście waporyzator Holistic One. Tak on wygląda. Ładnie zapakowany, bardzo estetyczne pudełko, mogę powiedzieć. Tak. No i wygląda na bardzo ciekawy ten waporyzator. Tu jakieś wyświetlacze z informacją, ile stopni Celsjusza jest. Powinien pokazywać naładowanie baterii, także też dobra opcja. Ja to na przykład bardzo lubię w waporyzatorze Phoenix Mini, którego cały czas używam już ponad 2 lata. Widać też chyba czas sesji. Tak mi się wydaje, że to jest czas sesji, ile jeszcze zostało, także bardzo fajnie. A tu jest napisane z kolei, że waporyzator od 100 stopni do 240, także już od 100 nawet stopni możecie waporyzować, a koncentraty na 255, czyli przypuszczam, że jest też jakaś opcja na waporyzowanie koncentratów. Oczywiście mówię Wam teraz w tym momencie, kiedy otworzyłem tą paczkę. Zaraz pewnie też do Was wrócę z informacją, jak mi ten waporyzator służy, ale otwórzmy sobie tą paczkę, zobaczmy, co tam w ogóle w środku jest. No i oczywiście co tu jeszcze mamy, to mamy tutaj płyn do czyszczenia, bezpieczny dla uszczelek, również tej samej firmy, Holistical Limpuro Joint Venture, a tu jest Holistical One. Także ta firma wydała waporyzator. No i tu jest trochę już wypełniaczy ekologicznych, papierowych. Batonik zaraz sobie zjem. No i przejdźmy do tego, co jest w środeczku tego waporyzatora. Ładny, ładny, bardzo ładny. Zobaczcie sobie, taki ładny, srebrny waporyzatorek. Ciężko się wyjmuje, ale bezpiecznie. Zacznijmy od tego, co jest w środku, pod tym, bo zazwyczaj zawsze coś tutaj jest. A co my tutaj mamy? Mamy tutaj instrukcję obsługi.
A w środku jeszcze mamy, tu jest chyba wymienna komora lub komora na koncentrat z taką pianką, tak mi się wydaje przynajmniej. Sprawdzimy. Tu są siteczka, normalny zestawik, czyli kabelek do ładowania typu C. Także fajnie, bo będę mógł sobie ładować komórkę i waporyzator na tą samą ładowarką. No i wyciorek. Bardzo fajnie. Przyda mi się wyciorek, bo wszystkie wyciorki, które miałem, to już mi się zabrudziły, a nie mam gdzie ich kupić. Znaczy nie mam gdzie ich stacjonarnie kupić, a samego wyciorka nie będę kupował z internetu, bo bez sensu. Ale fajnie, że już jest. No a tutaj mam waporyzator, także sprawdźmy, jak on wygląda. Powiem Wam, że nie jest za ciężki. Jest w sam raz. Z tyłu bardzo fajna taka gumka z logo tej marki. Tu widać mamy dwa guziczki. Będę sprawdzał, jak one działają. Na dole mamy takie coś ukryte, także wygrzebywacz jest w środku w waporyzatorze. Bardzo fajna opcja. Normalnie rodem ze scyzoryków wzięte, myślę. Tu na dole jest dziurka. Muszę to jeszcze obcykać, co jest do czego. Także bardzo ciekawe. O, górę się zdejmuje. I w środku mamy dużą komorę. Chyba z 0,3 się tutaj zmieści, tak na mój widok. O. I tą komorę zamykacie sobie na magnesik. Bardzo, bardzo ciekawe. Rurka jest szklana, także fajnie będzie widać dym, jak idzie i będzie fajnie się to też czyścić. Na sucho nie będę go testował, pokażę Wam już zaraz, do Was wrócę, jak nabiję sobie też ten waporyzator, już pewnie kolejny raz. A teraz przechodzę do kilkudniowego testu i powiem Wam co i jak już niedługo. Także widzimy się dla Was za sekundę, a dla mnie za kilka dni. Ale ja sobie jeszcze batonika zjem przedtem. Bardzo dobre, z bakaliami, fajny. No to siemanko ponownie, przyszedł czas na to, żeby powiedzieć Wam, jak się sprawia Holistical One po dłuższym czasie, jakim go testowałem. Spieszę Wam z moją opinią i recenzją. Obecnie kosztuje 299 zł, czyli można powiedzieć, że zalicza się do waporyzatorów tych z tańszej klasy, takich waporyzatorów, które możecie chcieć sobie kupić jako pierwszy waporyzator wasz. W tej samej cenie mniej więcej jest też Phoenix Mini, którego bardzo długo używam już ponad 2 lata, niedługo pewnie będą nawet 3 lata, chyba w przyszłym roku jakoś tak, ale nie chcę tutaj mówić, bo jakoś, no coś mniej więcej, między 2 a 3 lata mam Phoenixa Mini. Do tej pory uważałem Phoenixa za najlepszy sprzęt na początek, bo jest prosty i ma wyświetlacz i wiecie, ile jest temperatury Pasują do niego różne przejściówki, ma możliwość też na to, żeby waporyzować sobie inne rzeczy, nie tylko susze. No i był na moim pierwszym miejscu. Jednak po testach tego waporyzatora naprawdę przychylam się ku temu waporyzatorowi po prostu. Dlaczego? Z kilku przyczyn. Najważniejszą z nich jest bez wątpienia to, że ten waporyzator, naładowana bateria jego starcza na, uwaga, 11 sesji na 180 stopniach. U mnie Phoenix starcza na gdzieś 6-7. Z tyłu możecie słyszeć moje koty, jak teraz między sobą sobie walczą. Dexter sobie siedzi i patrzy na mnie, jak tutaj mówię, a koty u góry walczą o miejsce. No ale wracając do tego waporyzatora. To na pewno bateria zasługuje na miano czegoś hiper, mega dobrego. Okej, Gucio wygrał, jest na samej górze. Dobrze. Bateria to raz. To jest mega, mega plus. Dwa. Coś takiego nieoczywistego, ale bardzo praktyczne się okazuje. Tutaj to, co Wam pokazywałem już w pierwszej odsłonie tego filmu, grzebak. Grzebak bardzo jest pomocny przy wyjmowaniu już zwaporyzowanego suszu z komory waporyzacyjnej. Tutaj w środku miałem przed chwilą, bo waporyzowałem sobie hasz, także hasz też bez problemu bardzo fajnie się tutaj waporyzuje. Używa się do tego takiej metalowej części plus czegoś takiego. Także pamiętajcie, żeby tą część metalową użyć razem z tym. I na to możecie bezpośrednio już hasz wrzucać i jest naprawdę bardzo ciekawa para idzie. Trzy naciśnięcia na ten przycisk i waporyzator się włącza. Mamy 4 minuty na sesję. Tutaj mamy ilość stopni, do ilu chcemy nagrzać waporyzator. Tutaj na dole mamy obecnie jaka jest temperatura. Także możemy sobie patrzeć, jak się nam ona zwiększa. No i u góry mamy stan baterii pokazywany w kreseczkach oraz czas danej sesji, to jest 4 minuty na sesję. Zbliżam się do 200 i zawibrował. W momencie, gdy zawibrował, jest już waporyzator gotowy do tego, żebyśmy brali bucha.
Ja to miałem na 200 stopni, z tego względu, że waporyzowałem właśnie hash przed chwilą, ale wezmę sobie na 185. Jak widzicie, para idzie naprawdę bardzo ciekawa. Przez to, że ustnik jest szklany trochę wyższy, to też nie jest taka gorąca, jest już lekko schłodzona. Z tego co słyszałem, do tego modelu pasują też inne bubblery, które pasują do innych waporyzatorów, także możecie sobie na dobitkę tutaj inny bubbler dołączyć. Sam waporyzator nie jest ani ciężki, ani lekki, jest no w sam raz, można powiedzieć. Tutaj mamy przycisk off-on, a tutaj zmieniamy sobie temperaturę w dół lub w górę. Jak widzieliście, kliknąłem teraz dwukrotnie, co oznacza, że przeszedłem w tryb waporyzacji na najwyższym poziomie mocy, czyli na 255 stopniach. Teraz dochodzi właśnie do 255. Jak widzicie, jest 240 kilka, 10 i zaraz będzie za dużo. Oczywiście to jest za dużo na waporyzację suszu, także ja zmieniam sobie teraz tryb również dwoma kliknięciami na 185 z powrotem. I jak widzicie, teraz temperatura spada. To jest mega dobra sprawa, że możemy sobie i zwiększać temperaturę na 100, na 255 i przejść potem z powrotem na 185. Patrzcie to. No para jest zdecydowanie mocniejsza. Nie polecam waporyzowania suszu na 255 stopniach, tylko chciałem Wam właściwie pokazać, jaka może iść para przy tylu stopniach. Oczywiście lepiej waporyzować na 180, to jest dla Was zdrowsze i też te wszystkie kanabinoidy, które są zawarte w suszu, lepiej się wtedy w Wasz organizm wchłaniają. Sami widzicie, jakie plusy ma. Żeby nie tak nie było też do końca kolorowo, chociaż naprawdę mogłoby być, no to jedyny minus, jaki... A, i też Wam pokażę, jak się można wyłączyć. Trzy razy klikacie i waporyzator jest wyłączony. Minus jedyny, do którego mogę się doczepić, to to, że przy którejś sesji z kolei tutaj, jak widzicie, zostaje magnes. Magnes jest po dwóch stronach ustnika. Po prostu odpadł z jednej strony mi. Można po prostu na przykład tak zamykać, żeby nie było problemu. Można ten magnes spróbować wyjąć i go włożyć z powrotem, ale plus jest taki, poczekajcie, Majeczka. Plus jest taki, że CBD Remedium, jak do nich napiszecie, jeżeli będziecie mieć taką właśnie sytuację, że ten magnes się odklei, no to wysyła do Was po prostu nowy ustnik z nowym magnesem, macie wszystko nowe, także nie ma z tym też żadnego problemu. 11 sesji przeprowadzonych na jednym ładowaniu baterii. Jak widzicie, ekran jest bardzo duży, czytelny dla każdego, także jako pierwszy waporyzator myślę, że rewelacja. Też nie trzeba upychać suszu w komorze, po prostu wsypujecie, ubijacie lekko palcem, żaden ubijak nie jest potrzebny. Co też warto zaznaczyć, to na to urządzenie macie gwarancję dwuletnią. Do tego też tutaj na przykład taki fajny bajer jest regulowany przepływ powietrza. Zobaczcie. Możecie sobie nim regulować, zamykać, otwierać, robić mniejszy przepływ. Fajna sprawa. A do tego również, zobaczcie, taki bajer. Myślę, że bajer przydatny w jakiejś korporacji, na przykład jak idziecie na fajkę, żeby ktoś może nie wiedział, że sobie waporyzujecie susz, jeżeli gdzieś jest to jakieś takie no niemile widziane, chociaż myślę, że waporyzatory coraz częściej są już spotykane, czy to w jakichś różnych firmach, ogólnie na ulicach waporyzatory się pojawiają. Także zobaczcie, teraz włączyłem, tak? A jak przycisnę raz, no to ekran się wygasił, natomiast dalej waporyzator waporyzuje susz, który tam się znajduje. Fajny bajer i oszczędza baterię. Ja testowałem ten waporyzator cały czas patrząc jednak, ile ma stopni, jak to wszystko przepływa, jak wzrasta temperatura. O, teraz właśnie on zawibrował, ale możecie robić również to właśnie na ekranie, który jest ciemny i niewidoczny. Dzięki temu oszczędzacie po prostu baterię i z tych 11 moich sesji, które zrobiłem na jednej baterii, myślę, że można zrobić ich kilka więcej, także jeszcze większy plus dla baterii. Jedno kliknięcie i z powrotem widzimy nasz cały wyświetlacz. Trzy kliknięcia i waporyzator jest wyłączony. Normalnie petarda. Nie sądziłem, szczerze powiem Wam, że ta recenzja będzie tak pozytywna. Myślałem, że no jakiś nowy waporyzator, nie wiadomo Nie wiadomo skąd, nie wiadomo kto go robi. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam i że pewnie będzie dobry, trochę powaporyzuję, z 6-7 sesji może zrobię, to będzie już dla mnie naprawdę super, ale nie spodziewałem się 11 sesji z włączonym wyświetlaczem, z wyłączonym, podejrzewam, że tak jak mówię, jeszcze kilka tych sesji można byłoby zrobić. Przybornik jest pełen w zestawie. Ten ustnik, jeżeli coś by się stało, no to Wam go mogą bez problemu wymienić. Gwarancja na 2 lata, tak czy siak. To tyle z tej dzisiejszej recenzji. Ja sobie idę zaraz zwaporyzować kolejny raz, myślę dzisiaj haszyk. Oczywiście możecie tam też waporyzować inne koncentraty. Nie tylko hasz przy większej ilości stopni, bo ja hasz akurat robiłem przy 200, ale koncentraty są przeznaczone tutaj na 255 stopni. Także i koncentraty waporyzować możecie. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, zasubskrybujcie tutaj kanał, by widzieć więcej filmów, które tutaj się cyklicznie pojawiają. Link do sklepu, do tego produktu macie w komentarzu pod filmem, a w opisie filmu znajdziecie informacje dotyczące różnych rabatów, jakie możecie wykorzystać. Dostępne są na mojej stronie konopnyweb.pl w zakładce kody rabatowe. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam Was i do kolejnego. Bless!